Sytuacją taką idealną byłoby możliwość zlecenia badania NGS przez lekarza onkologa w poradni onkologicznej bez konieczności kombinacji i wymyślania powodu do hospitalizacji. A teraz mamy sytuację, w której mamy leki, a mamy utrudniony dostęp do badania, które zweryfikuje, czy pacjentki się w ogóle kwalifikują do tych badań.
Czy każda chora na raka piersi powinna mieć wykonane badanie NGS? Do czego jest ono potrzebne? Czy polski system ochrony zdrowia stać na wykonywanie badań NGS i czy to się opłaca? Na te i inne pytania w podcaście CowZdrowiu.pl odpowiada dr Joanna Kufel-Grabowska z Kliniki Onkologii i Radioterapii Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, a rozmowę prowadzi wicenaczelna serwisu Agata Szczepańska.
Pani doktor, proszę powiedzieć, czym jest badanie NGS i czy ono powinno być wykonywane, czy jest teraz wykonywane wszystkim chorym z rakiem piersi?
Badanie NGS to jest takie dokładne badanie, czyli sekwencjonowanie następnej generacji, czyli jest to, krótko mówiąc, przeczytanie całego genu. Nie jest ono wykonywane wszystkim chorym. W ogóle dostęp do badań genetycznych, mogę tutaj wypowiadać się głównie, jeżeli chodzi o badania w obrębie raka piersi. To jest dosyć skomplikowana sprawa z uwagi na utrudnioną refundację, można powiedzieć. Bo z jednej strony jako onkolog kliniczny mogę chorą skierować do poradni genetycznej, tylko w przypadku nowo rozpoznanych pacjentów, gdzie niekiedy ten wynik w ogóle rzutuje na sposób leczenia chorej, my potrzebujemy wynik dosyć szybko. I skierowanie do poradni genetycznej jest takim postępowaniem karkołomnym i tak naprawdę zawsze obarczonym koniecznością poproszenia o pomoc genetyka, bo terminy do poradni genetycznych są dość długie. Z drugiej strony możemy wykonać też badanie z materiału archiwalnego w ramach AOS-u, czyli ambulatoryjnej opieki nad naszymi pacjentkami. I badanie z materiału archiwalnego to jest badanie z tkanki, czyli na przykład chora z nowotworem piersi miała biopsję piersi w przeszłości i my teraz możemy ten materiał wykorzystać do badania genetycznego, co jest badaniem od drugiej strony, można powiedzieć, bo jeżeli wyjdzie jakakolwiek mutacja w badaniu tkankowym, to naszym obowiązkiem jest potwierdzenie, czy ta mutacja, czyli zmiana w genie jest tylko w tkance, czyli tylko w nowotworze, czy także w całym organizmie, czy jest mutacją germinalną, taką przekazywaną z pokolenia na pokolenie. No i ostatnia możliwość to jest wykonanie tego dokładnego badania NGS, o który pani pytała, w ramach pobytu szpitalnego i wtedy to badanie jest jako dosumowywane do tego, co się wydarzyło. Tylko mamy kłopot, bo bardzo często chore nie są hospitalizowane, zanim nie rozpoczniemy leczenia onkologicznego, zwłaszcza że nie możemy tego wykonać przy hospitalizacji z powodu chemioterapii. Więc jest duże utrudnienie dotyczące możliwości zlecania i wykonywania badań genetycznych i sytuacją taką idealną byłoby możliwość zlecenia badania NGS przez lekarza onkologa w poradni onkologicznej bez konieczności kombinacji i wymyślania powodu do hospitalizacji.
Na jakim etapie leczenia powinno być to badanie optymalnie wykonywane?
Ja powiem tak, to powinno być badanie, które byłoby wykonywane z innymi badaniami U chorych, które mają wskazania do badań genetycznych. No bo inaczej wygląda sytuacja w przypadku pacjentki lat 85 z rozpoznanym rakiem piersi, która nie ma obciążonego wywiadu rodzinnego i tak naprawdę nie mamy podstaw do wykonywania badań. Ale w sytuacji, kiedy mamy dziewczynę 35-letnią z rozpoznanym rakiem piersi, a jeszcze na przykład dodatkowo obciążonym wywiadem rodzinnym, to tak naprawdę to powinno pójść równolegle z innymi badaniami zaraz po rozpoznaniu raka, prawda? Jeszcze zawsze wykonujemy dodatkowe badania określające stopień zaawansowania choroby i równolegle z tym mogłoby pójść takie badanie genetyczne. Dlaczego? My możemy pacjentkę kwalifikować do różnego rodzaju operacji. Może być to leczenie oszczędzające w przypadku małych guzów, bądź jeżeli się okaże, że ona jest nosicielką mutacji, może być to mastektomia i to nawet obustronna, czyli usunięcie obydwu piersi. Jak nie mamy wyniku badania genetycznego, to zdarzają się sytuacje, że pacjentka ma najpierw wykonane leczenie oszczędzające, potem nam przychodzi wynik badania genetycznego, który zmienia nasze myślenie i pacjentce mówimy, wie pani co, tamta operacja była suboptymalna, czyli nie do końca tak chcielibyśmy panią leczyć. Ja proponuję pani teraz obustronną mastektomię i pacjentka musi przeżywać drugą operację. Z drugiej strony, poza leczeniem operacyjnym mamy też możliwość zastosowania leków. I w chorobie wczesnej, czyli takim wyleczalnym raku piersi, możemy zastosować inhibitory PARP-u przeznaczone dla nosicielek mutacji, ale też w chorobie zaawansowanej, czyli u pacjentek z przerzutami, jest to jedna z linii leczenia. Czyli te badania genetyczne są nam potrzebne i są nam potrzebne właśnie krótko tak naprawdę po diagnozie. Dlaczego nie powinniśmy czekać? Trzeba pomyśleć też o całej rodzinie tej pacjentki. No bo z jednej strony u niektórych chorych możemy sobie powiedzieć, pewnie niech pani idzie i za jakiś czas to zbadamy, ale teraz z drugiej strony patrząc, może uda nam się uchronić nie tylko pacjentkę przed kolejnym zachorowaniem, ale przecież ona musi mieć też rodzinę, u której też mamy prawo zdiagnozować taką mutację i zaproponować działania profilaktyczne, dzięki którym ci członkowie rodziny nie będą chorowali na raka.
Czyli jak rozumiem, to badanie genetyczne nie tylko może zdecydować o dalszym postępowaniu farmakologicznym, ale także może zdecydować, jaki zakres operacji jest stosowany w danym przypadku.
Jak najbardziej tak. Jak już wspomniałam, u nosicielek mutacji optymalnie jest wykonać obustronną mastektomię, a przecież u pacjentki z małym rakiem piersi tak naprawdę możemy jej zaproponować leczenie oszczędzające pierś, w ogóle nie myśleć o drugiej piersi.
Powiedziała Pani, jak to teraz wygląda w praktyce, a jaki byłby optymalny model leczenia i czy na taki optymalny model badania jest nas stać, czy to nie jest badanie zbyt drogie, żebyśmy mogli sobie pozwolić na stosowanie go wszędzie tam, gdzie z punktu widzenia lekarzy byłoby to potrzebne?
Myślę, że śmiało nas stać, bo jak już powiedziałam, dzięki temu możemy uniknąć kilku niepotrzebnych procedur nawet u danej pacjentki, czy uchronić ileś osób przed chorobą nowotworową, czyli przed drogim leczeniem. To badanie nie jest bardzo drogim badaniem, zwłaszcza że mamy do zaproponowania chorym leki, gdzie koszt tej miesięcznej terapii przekracza koszt badania. Więc z jednej strony, jeżeli chcemy chorym proponować nowoczesne leczenie, które poprawia ich rokowanie, a nie mamy narzędzi, żeby zdiagnozować chore, No to jakby zawsze pierwszym krokiem byłaby poprawa możliwości diagnostycznych, żeby dalej proponować leczenie oparte o wyniki badań. A teraz mamy sytuację, w której mamy leki, a mamy utrudniony dostęp do badania, które zweryfikuje, czy pacjentki się w ogóle kwalifikują do tych badań. Opracowano raport na prośbę firmy farmaceutycznej, ale przy udziale ekspertów, którzy fizycznie zajmują się leczeniem, diagnostyką chorych na raka piersi, zajmują się też rozliczeniami, w którym oceniono, oszacowano po pierwsze taką populację, która zgodnie z wytycznymi jest populacją zwiększonego ryzyka bycia nosicielkami mutacji w genach zwiększających ryzyko zachorowania, czyli między innymi są to młode chore na raka piersi, pacjentki, które mają rozpoznanego potrójnie ujemnego raka piersi, obustronnego, z obciążonym wywiadem rodzinnym, także z innymi chorobami nowotworowymi w wywiadzie, albo też oszacowano te koszty dla całej populacji, czyli wszystkich chorych na raka piersi. I okazuje się, że wykonywanie tych badań genetycznych i w tej zawężonej populacji, i nawet w tej bardzo szerokiej populacji jest możliwe logistycznie, ponieważ tyle sprzętu w Polsce jest dostępnego, żeby to można było wykonać, a po drugie jest to kosztoopłacalne, czyli nie przekracza tego progu opłacalności, aczkolwiek patrząc z punktu widzenia onkologa klinicznego i takiego klinicysty, który na co dzień jest z chorymi, ja myślę, że naprawdę wszystkie chore nie muszą mieć wykonywanych badań genetycznych. Pani lat 85 z rozpoznanym hormonozależnym rakiem piersi bez obciążonego wywiadu rodzinnego, to jest taka pacjentka, która epidemiologicznie niestety ma prawo zachorować na raka piersi. Więc ograniczając tą populację, myślę, że i moglibyśmy to zrobić i niedrogo, i tanio, i w ogóle w sposób dość szybki i sprawny, bo w obecnej chwili my po prostu bardzo dużo kombinujemy i pacjentkom też mówimy, że nie wszystkie badania są u nich wykonane, więc one zaczynają kombinować. Takie nie do końca jest zawsze zrozumienie, że w pierwszym etapie się wykonuje mutacje założycielskie, potem NGS, NGS nie jest wykonywany u wszystkich, bo muszą być odpowiednie wskazania. No to pacjentka to słysząc jedzie do innego ośrodka, do innej poradni genetycznej, licząc na to, że tam jej zrobią, a tam zaczynają od początku test podstawowy, co też powoduje niestety trochę pewnie zakorkowanie w poradniach genetycznych, których i tak jest niewiele, bo genetyków jest niewielu. Gdybyśmy my jako onkolodzy mieli możliwość dostępu do takiej szerokiej diagnostyki genetycznej i pacjentki miałyby przekonanie, że ta diagnostyka jest zrobiona na dobrym i wystarczającym poziomie, to też myślę, że troszkę by spowodowało odkorkowanie poradni genetycznych i możliwość konsultacji tych chorych, które naprawdę tego wymagają.
A co musiałoby się stać, żeby taki system wprowadzić? Czy potrzebne są jakieś zmiany w przepisach, zmiany w finansowaniu, czy wystarczyłoby tylko przeorganizować system? Do kogo należy apelować, żeby takie zmiany wprowadzić? Do NFZ-u, do ministerstwa?
Ja myślę, że do ministerstwa i do NFZ-u, bo NFZ musi dać nam produkt, czyli możliwość wykonania tego badania NGS w poradni, czyli w AOS-ie, w określonych wskazaniach oczywiście, i stworzenie takiego produktu, jego akceptacja przez ministerstwo, no po prostu poprawiłaby zdecydowanie tą sytuację obecną.
Dziękuję Pani bardzo.
Bardzo dziękuję.
Słuchali Państwo podcastu CowZdrowiu.pl. W serwisach YouTube i Spotify w kanale CowZdrowiu.pl usłyszą Państwo więcej rozmów o zdrowiu. A na stronie internetowej cowzdrowiu.pl nasze dziennikarki opisują proces tworzenia prawa w ochronie zdrowia w Polsce.